Trzy kaski szczękowe na rok dwa tysiące dwudziesty. Pokażemy Wam nowość H J C I dziewięćdziesiąt, R P H dziewięćdziesiąt S, czyli także nowość na rok dwa tysiące dwudziesty oraz Airoh R E V dziewiętnaście. I mimo że w tej chwili żaden z tych kasków nie wygląda na kask szczękowy, a na kaski integralne, bo właśnie o to tutaj chodzi, to są to faktycznie kaski szczękowe. Jakie są zalety kasków szczękowych? Przede wszystkim tych dobrych kasków szczękowych z wysokiej półki, jak na przykład R P H, to fakt, że w zasadzie mamy zwykły kask integralny, on ma te same cechy co kask integralny, plus mamy szczękę. W dawnych czasach, chociaż te czasy powoli wracają, bo zobaczcie, że mamy Brexit, na granicy trzeba było podnieść, znaczy zdjąć kask, żeby pokazać dokument, żeby celnik mógł sprawdzić, czy to na pewno my. Kiedy poruszamy się wewnątrz Unii Europejskiej, nie musimy tego robić, ale kiedy jedziemy na wakacje, chociażby do Rumunii, czy niedługo do Wielkiej Brytanii, na przykład motocyklem, to znowu ta czynność powróci. Dodatkowa wartość dodana w kaskach szczękowych to na przykład kiedy wchodzimy na stację benzynową zatankować, na niektórych stacjach benzynowych jest zakaz wchodzenia z kaskiem. Kiedy mamy kask szczękowy, to po prostu otwieramy szczękę i żadnych nieprzyjemności oraz niepokoi ze strony kasjerów nie mamy. Niektórzy używają tych kasków także, kiedy mają motocykle turystyczne z wysoką przednią szybą, aby palić podczas jazdy. Tego już do końca nie pochwalam, ale takie rzeczy także widziałem. I teraz tak, jeżeli chodzi o nasze kaski szczękowe, mamy dwa H J C Airoha, zaczniemy od kasku H J C I dziewięćdziesiąt, który jest nowością na sezon dwa tysiące dwudziesty i jednocześnie zastępuje dobrze znanego, już trochę wysłużonego I S Max dwa. Skorupa została wykonana z polikarbonu, jednak zaprojektowana od nowa w technologii C A D. Kask jest ładny, dostępny w kilku malowaniach, chociaż ciekawostka, najpopularniejsze malowania, które się sprzedają, to są czarne, jasne oraz fluo. Kask posiada szybę przystosowaną do pinlocka. Pinlock jest w zestawie. Jeżeli chodzi o szczękę, szczęka otwiera się w łatwy, przewidywalny sposób. Mamy przycisk, wystarczy go pociągnąć. Ładnie widać, jak on wychodzi. I w tym momencie szczęka jest odblokowana i wędruje do góry. Kask posiada podwójną homologację P J, więc możemy jeździć w kasku zarówno otwartym, jak i zamkniętym. Jednak tutaj także porada od Motobandy. Poza miastem powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, mimo że macie wysoką szybę, ja wiem, że nie czuć tego pędu powietrza, starajcie się jednak jeździć z zamkniętą szczęką, to zawsze wpływa pozytywnie na wasze bezpieczeństwo. Kask oczywiście posiada blendę. Blenda, jak przystało na H J C nowej generacji, jest obsługiwana za pomocą suwaka po lewej stronie kasku, więc jest ona wygodna, nie trzeba gdzieś tam wysoko sięgać, tylko bardzo szybko, łatwo możemy sterować. Oczywiście posiada także zabezpieczenie, że po prostu kiedy ją zamkniemy, ona się chowa i nie wyskoczy nam znienacka sama, jak w niektórych innych modelach kasków potrafi się zdarzyć.
Jeżeli chodzi o środek, środek jest oczywiście wyjmowalny, antybakteryjny, nadaje się do prania. Mamy także zapięcie mikrometryczne z regulacją. Tutaj już pojawiły się elementy metalowe, więc jest to porządne zapięcie. Kask jest przystosowany także do systemu Smart H J C, czyli możemy sobie zamontować tutaj fabryczny interkom. I to też jest bardzo fajna, pozytywna wiadomość. Jeżeli chodzi o wentylację, kiedy otworzymy szczękę, to oczywiście mamy full wentylację, natomiast kiedy jest troszkę gorsza pogoda albo jedziemy szybciej, używamy wentylacji zewnętrznej. Na szczęce, w górnej części kasku, w kilku poziomach oraz z tyłu mamy na stałe otwarte otwory wentylacyjne. H J C I dziewięćdziesiąt w podstawowej wersji kosztuje dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych, natomiast w wersji z malowaniem, chociażby takim jak nasze, cena wynosi tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przechodzimy dalej. Poczekajmy jeszcze chwilę na R P H, ponieważ najpierw airoh R E V dziewiętnaście, który wyróżnia się na tle całej konkurencji przede wszystkim sposobem otwierania szczęki. Tutaj zamiast jednego przycisku mamy dwa przyciski i robi on taki myk. Czyli w tym momencie z naszego kasku integralnego robi się cabrio. Szczęka wędruje do tyłu, wizjer automatycznie się podnosi i mamy w pełni kask otwarty. Także mamy certyfikację P J, jednak podczas jazdy motocyklem już nie robi się nam żaden żagiel. Ta szczęka nie zatrzymuje się gdzieś tutaj, nie robi się żagiel, chowa się do tyłu i dzięki temu nie ma żadnych dodatkowych oporów aerodynamicznych podczas jazdy na motocyklu z otwartą szczęką. Oczywiście wizjer możemy sobie z powrotem zamknąć i możecie też zobaczyć, że on jest długi, może nie zamyka nam całego przodu, ale faktycznie już jest dłuższy. Podobnie jak w przypadku H J C, tutaj także mamy blendę i także jest ona obsługiwana za pomocą suwaka z lewej strony kasku. Tutaj mamy też specjalny przycisk P J i w tym momencie odblokujemy lub zablokowujemy naszą szczękę. Powrót szczęki. Nic nie trzeba naciskać, po prostu kiedy jest ona odblokowana, jak widzicie, wizjer znowu podjechał do góry, zablokowujemy i teraz nie da się. Czyli to jest blokada tylko jak jest otwarta. Taka motobanda się uczy i Was też uczy przy okazji. Po zamknięciu kasku ukazuje nam się wentylacja w części szczękowej oraz w górnej części kasku. Z tyłu mamy jeden otwór na stałe otwarty wentylacyjny. W środku mamy wyściółkę antybakteryjną w pełni wyciąganą, nadającą się do prania i zapięcie mikrometryczne, czyli najbardziej popularne. Kask również jest przystosowany do montażu interkomu. Tutaj mamy specjalne wyjście dokładnie z tej strony, aby przeciągnąć kabelki. Możemy sobie zamontować interkom uniwersalny. Skorupa została wykonana z tworzyw H R T, czyli mieszaniny tworzyw sztucznych. Kask w monokolorze kosztuje tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Za kask z malowaniem musimy zapłacić tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I w końcu przechodzimy do R P H dziewięćdziesiąt S. S jest tutaj bardzo ważne, ponieważ jest to kask już poliftowy, czyli między innymi różni się tym, że tutaj mamy miejsce na fabryczny interkom H J C Smart, dedykowany od ceny.
Kask w przeciwieństwie do pozostałych kasków, które dzisiaj pokazywaliśmy, jest wykonany w technologii P I M plus, czyli z wielu warstw włókien szklanych. Tutaj tych warstw jest aż sześć. Dzięki temu jest bardzo sztywny, nawet jak na kask szczękowy. Do tego jest zbity, solidny i skorupa jest bardzo bezpieczna, a jednocześnie waga pozostaje na przyzwoitym poziomie, ponieważ wynosi tysiąc pięćset pięćdziesiąt gramów. I wydaje się to dużo, jednak kiedy bierzemy ten kask do ręki, to naprawdę jest leciutki w porównaniu do innych kasków szczękowych, ponieważ mamy nawet dzisiaj dostępne na rynku kaski, które ważą dwa kilo, a to już na głowie czuć. To jest jedyny kask serii H J C R P H, gdzie dostępne jest zapięcie mikrometryczne, ale jest ono w pełni wykonane ze stali nierdzewnej. Dlatego, że większość osób, które kupuje kaski turystyczne, woli jednak takie zapięcie i dzięki temu, że jest ono wykonane z tego materiału, jest bardzo twarde. Wnętrze oczywiście w pełni wyjmowalne, dużo bardziej zabudowane, więc także cichsze. W ogóle R P H chwali się, że dziewięćdziesiątka jest jednym z najcichszych kasków na rynku i to oczywiście mogę potwierdzić, ponieważ około dwa lata temu właśnie taki kask, tylko w poprzedniej wersji testowaliśmy i faktycznie byłem zakochany. To jest jeden z najlepszych kasków szczękowych na rynku. Także dlatego, że zobaczcie, on jest bardzo niewielki. To go także wyróżnia, że dopóki go nie weźmiemy do ręki, dopóki ktoś nam nie pokaże, że to jest kask szczękowy, to nie będziemy wiedzieli. On w zasadzie wygląda jak siedemdziesiątka, różni się właśnie tym, że ma tą otwieraną szczękę. Różni się także wentylacją, ponieważ teoretycznie na pierwszy rzut oka jest ona identyczna jak w siedemdziesiątce. Nawet bym powiedział troszkę bardziej okrojona, bo mamy tylko jeden poziom regulacji u góry, mamy standardową regulację na dole, mamy także regulowany wylot wilgotnego, gorącego powietrza z tyłu. Jednak możecie mi wierzyć na słowa, jeżeli nie, to sprawdźcie to osobiście sami. Wentylacja w tym kasku naprawdę daje sobie radę, ja osobiście ją bardzo lubię. Tutaj mamy zamontowaną ciemną szybę, natomiast standardowo mamy zwykłą, przezroczystą szybę. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście kask jest wyposażony w blendę. Standard, jeżeli chodzi o H J C serii R P H, czyli bardzo dobrze działający system. Podobnie jak i dziewięćdziesiąt, także R P H dziewięćdziesiąt S posiada podwójną homologację P J. Cena zaczyna się od dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za kask bez malowania oraz dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wersji z malowaniem. I teraz uwaga, na rok dwa tysiące dwudziesty pojawią się także kaski serii R P H dziewięćdziesiąt S w wersji carbon, czyli będzie jeszcze lżejszy materiał, jeszcze mocniejszy, także przystosowany do interkomu. I tutaj cena będzie oczywiście wyższa, ale jeżeli chcecie mieć jedną z najlepszych skorup na rynku, jeżeli chodzi o kaski szczękowe, to warto zainteresować się takim kaskiem. Ja osobiście uważam, że w tej półce cenowej to jest jeden z liderów. Podsumowując, każdy z tych kasków prezentuje inną półkę cenową oraz posiada inne technologie, chociażby ze względu na skorupę, działanie szczęki czy Całokształt, można powiedzieć. Oczywiście wszystkie kaski są dostępne w sieci dobre sklepy motocyklowe i tam możecie je kupić z dłuższą, przedłużoną gwarancją pięcioletnią oraz pakietem Assistance. Dajcie nam znać, ile osób z Was jeździ w szczękach i dlaczego to lubicie, bo pewnie jest jakiś szczegół, o którym ja w tym momencie jeszcze nie pomyślałem, a może być bardzo fajny i jest on oczywisty właśnie podczas eksploatacji kasków szczękowych.